Hej, witajcie w nowym odcinku z nowej serii, na nowym <laughs> koncie, które stworzyłam wczoraj z koleżanką.
Przedwczoraj.
Co?
Przedwczoraj.
No, wczoraj. No, dobra. I tutaj jest... Nagrywam. Znaczy moja koleżanka nie nagrywa, ale teraz nagrywam ja. I moja <laughs> koleżanka ma na imię ta. Natalka. Pewnie ją słabo słyszeć, ale... Okej. Tak wygląda nasze konto.
No i mój kanał to
Oh my god, reklamuję swój kanał. Przy 30 subskrypcjach, naprawdę.
kanał.
Przy 30 subskrypcjach reklamujesz swój kanał. Dobra, przygłośnie trochę. No, powiedz coś.
Ja twój kanał reklamuję.
Dobra. Link w opisie, niech będzie ci. Wygrałaś. Pokażę wam, jak wygląda. Pamiętajcie, to jest nowa seria, nie jest normalny Zagrajmy w MovieStarPlanet. Ciuchy to są takie. Takie, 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 takie i takie. Dodatków to mam mało. Takie coś. I mam jeszcze buty. I mam jeszcze spodnie. <laughs> Tak. I mam jeszcze bluzki. Takie. Tak wyglądała na początku. Tak wyglądała. Natalka, masz udostępniony ekran, nie? Tak wyglądała na początku. A teraz wygląda tak.
Tak.
Ma 3 animacje. Ma 7 level. Wszystkie zadania oprócz tych, które się jeszcze nie odblokowały. I ma świnkę. <laughs> Dobra.
No, odebrałoby się.
No. Od razu mówię, zamierzam sobie zrobić... Dobra. Zamierzam sobie zrobić teledysk i będzie tam napisane Minimoni Star Studio. To dlaczego Minimoni Star Studio? Bo sobie wymyśliłam taką nazwę i będę dawać sobie czasami, no jak zrobię ten teledysk, no słyszycie właśnie, znaczy dodam tam muzykę, którą będzie w tym teledysku. Nie wiem, czy wam się spodoba, napiszcie, bo jestem w trakcie, więc mogę jeszcze zmienić muzykę. No, nawet by się udało, więc możecie napisać, czy wam się podoba. Natalka,
Co?
pobawimy się w hakera. <laughs>
Nie.
O, jak widzicie, tą osobę, zielony glucio, to to jest moje konto, które teraz sobie właśnie udawałam hakera, bo oni mnie ciągle jacyś zapraszali.
Nie.
Zrobiłam takie konto, które sobie przesłałam na kropeczkę i bardzo oni, napiszę tutaj, trzeba było mnie nie zapraszać, bo zapraszali, ja się trochę wściekałam i to tak, no byłam wkurzona, no. Dużo osób już na tym koncie zablokowałam. Zablokowani, patrzcie. No, przecież blokowałam ludzi. No, patrzcie. Tutaj blokowałam sobie, dużo osób mnie zapraszało, zapomniałam zaprosić. Na przykład ten. Ten to był dzisiaj, zaprosił. Znaczy nie dzisiaj, tylko weszłam na to konto dziś i go zablokowałam, bo miałam więcej zaproszeń i bardzo głupie nazwy, które też były powiązane z haker, coś tam. I no. Natalka.
Co?
Poczekaj. Dobra. Nie, poczekajcie. <laughs> Dobra. Natalka.
Co?
Zrób luk kropeczce. Jak słyszycie w tle kogoś, to jest...
Na razie nie, bo będzie.
Jak słyszycie w tle kogoś, to przepraszam, bo to jest moja mama. <laughs> Mama se rozmawia z tatą. No i bardzo was proszę, jak przeczytaliście już ten status, to chyba już wiecie. A jak nie przeczytaliście, to przeczytajcie, ja wam nie będę czytać. Chyba że nie umiecie czytać, to <laughs> chociaż pewnie byście nie byli tak na YouTubie. Nie?
No.
Jak nie umiecie, nie znacie tych X-ów, bo nie macie konta na tym, na MSP, to przeczytam wam. Kochani, bardzo was proszę o pozdra, serduszko, wykrzyknik. Proszę o pomow. Proszę o pomoc w levelu. Serduszko, wykrzyknik. Dziękuję za pomoc bez X-ów. Serduszko. Dostałam jedno pozdro chwilowo na 10. Muszę to zedytować, bo nie chcę mieć pomoc. Proszę o pomoc w levelu. Nie, pomocy. Pomoc. Dobrze? Tu mam trzy animacje. Pokażę wam każdą. Tą to ja kupiłam. Tą to... No trochę się umówiłam z Natalką, trochę nie. A tą Natalka tak bardzo chciała.
No tania, ale jest przydatna.
<laughs> No i wydaliśmy przez te dwie animacje całe 1000.
No bo sobie ubzdurałaś tamtą.
A ty tą animację, więc...
No ale tamta kosztowała dużo.
A ta jest brzydka.
Ładno.
Druga muzyka, którą pewnie będziecie słyszeć, to będzie, to będzie... O kurczę, weszłam w zły. Tutaj miałam <laughs> wyjść. 6 minut, no to nie wiem. Dam jakieś tam muzyki. Wszystkie napiszę, jak się nazywają, no bo co. Może wam się jakaś spodoba. No to wam powiem. I dopiero w poniedziałek będzie kolejny odcinek, tylko z jakby Śmigus Dyngus. Tak dawno nie było, znaczy dawno nie było, no, rok temu był Śmigus Dyngus. I bawię się właśnie jajkiem. Natalko.
Co?
Matko, jaki rozmysł. Oh my god. Widzisz? Tu Emo Claudi.
No.
Jak oni robią, że Emo Claudi im nie kratkuje? To ja nie wiem. Tu Emo Claudi. Ja sobie piszę czasami, chciałam udawać hakera. Napisałam Emo Claudi, a to mi zagotowało. Nie, zakratkowało. Natalka.
To.
Dlaczego tak ponuro? A, źle napisałam Emo Claudi. Dobra. O, moja koleżanka jest na komputerze. No to chociaż O, kurczę. Przez to wszystko zapomniałam napisać. Nagrywam. Tutaj sobie napiszę.
Widzisz.
Co?
No widzisz. Ja też tak nagrywałam odcinek tutaj.
Nagrywam.
No lag, lag, lag mi się zrobiła.
Nagrywam.
Jest.
Dobra. Super, cieszę się. Ej, Natalka.
To.
Matko, ja tak weszłam na ten komputer, a tu ten królik. A, jest ten królik. A ta animacja mnie wkurza strasznie. Dlaczego ja ją teraz ustawiłam, to ja nie wiem. Natalka, wiesz dlaczego nie ustawiłam ją? Ja nie wiem. Ta lepsza. Dobra, no. Możecie tutaj wszystko robić, czyli nie wiem, zapraszać i dać prezenty i dawać <laughs> pozdro i dużo innych rzeczy, no. Jakie mamy luki? Brzydki jest, ja chcę go usunąć.
Ja chcę sobie zrobię nowy look. Natalka, zagadaj YouTube'a, czyli nie wiem, coś
A nie możesz mówić, robiąc Luka? Czy zawsze musisz mi mówić, żebym coś robiła?
ale możesz coś mówić, reklamować swój kanał, czyli nie wiem, powiedzieć zapraszam do subskrypcji, że więc nie chcesz? Patrzcie, jaki fajny <laughs> haker. Dobra, przebiór. Ja cię i tak nie rozumiem, Natalka, więc pff. Cicho mówię. Te włoski. To jest ładne. <laughs> Dobra. A, R, R, kurczę. A, R, R. Natalka, a chciałabyś nowy level już na tym koncie?
No.
Chciałabyś 8, tak?
No.
No to widzowie, uszczęśliwcie Natalkę i pomagajcie w levelu. <laughs> Prawda, Natalka?
No.
No, taka cicha. No, pewnie cię i tak nie będzie słychać, więc...
Bo jestem zajęta, a ty mi cały czas gadasz.
No, wiem. Kurczę! Skype mi się zaciął. O, to ja. No. Dobra, ja kończyć czy nie kończyć? No nie. Jestem taka głupia, że... Nie, zaproszę tutaj Selena. Chyba. To jest moja koleżanka. Dobra. Ktoś tu pisał hejty, bo mnie to nie obchodzi. Chociaż mnie to nie obchodzi, no to za. O. Moniczkę. Dobra. Pewnie z Minimoni. A tak w ogóle wysłał się. Dobra, pewnie z Minimoni wzięła Moniczka. Popsuć. <laughs> Dobra. Pozdrawiam Sandra. Natalka. Pozdrawiam Rozalia 2006. Pozdrawiam Sandra Ukoś... Chyba to jest ukośnik. Sandy. Pozdrowiłam A tak w ogóle... Nie wiem. Matko. Pozdrawiam Ania Rus 2004 Rusania. Pozdrawiam Orir. A tak w ogóle mam Michalina. Matko. Michalina. Dobra. Niech będzie. I pozdrawiam tutaj każdego. Natalka, pozdrowicie czy nie pozdrowić? Nie pozdrawiam. <laughs> Co? No każdy się już rzucił. Chce być moim najlepszym przyjacielem. No. Kurczę, co ja... Nie no. Ja nie będę pisać, już pozdrowiłam. No to...
Dobra, musiałam się przenieść do innego pokoju.
Dobra. Ja już kończę nagrywać do następnego odcinku z tej serii. Ta seria nazywa się Kropeczka. Kropeczka, no sama kropeczka. I do następnego odcinku. Pa!